Cześć, z tej strony Remek z Motocontrolera, a to jest kolejny odcinek Okiem Eksperta. W dzisiejszym odcinku Seat Leon z 2019 roku w wersji FR w nadwoziu kombi, czyli hiszpański odpowiednik Volkswagena Golfa 7 czy czeskiej Skody Octavii, bo to ta sama płyta podłogowa, tylko że Czesi potrafią robić na tej samej płycie bardzo duże, obszerne samochody i we wnętrzu, i te bagażniki takie większe. No, ani Golf, ani Seat już tego nie potrafią. No, Seat, jak wiadomo, marka bardziej sportowa w portfolio Waga. No i co? No i tak to jest. Te samochody są o wiele fajniej narysowane, tak bardziej agresywnie. Niektórzy twierdzą, że nie są takie nudne jak Volkswagen i też nie są tak praktyczne właśnie jak Skoda. Więc klient sobie znalazł taki samochodzik, zlecił nam oględziny. A więc tak, Seat Leon w ogłoszeniu był z 2019 roku, był sprowadzony z Niemiec, pod maską miał 2.0 TSI, 190 koni, bardzo fajny silnik, fajnie się zbierający, w zupełności wystarczający do Leona, nawet dla niektórych to nadmiar mocy w takim samochodzie. Miał napęd na przednie koła, nie miał na 4. Był w skrzyni automatycznej, właśnie tak jak mówiłem, w wersji FR, bogato wyposażony, ktoś sobie tam naprawdę doklikał, bo i panoramę, i to generalnie no, fajne już te fajniejsze fotele z przeszyciami, tutaj były już wirtualne zegary, bo to 19 rok, więc tak naprawdę fajnie, fajnie wyposażony ten Leon. W ogłoszeniu był podany numer VIN, nie było zaznaczone, że był bezwypadkowy, było zaznaczone, że był serwisowany. A więc co, udałem się na miejsce obejrzeć tego Leona.
Jesteś w trakcie zmiany auta? Sprawdź auto przed kupnem z Motocontrolerem. W efekcie otrzymasz szczegółowy raport z informacją kupować czy nie kupować. Postaw na bezpieczne kupowanie samochodu.
Na wstępie od razu sprzedający, to akurat komis, poinformował mnie, że auto miało szkodę, czy ja o tym wiem, bo kupującemu o tym mówił. Stwierdziłem, że no nic na ten temat nie wiem. Zaraz pokazał mi zdjęcia ze szkody. Auto było uderzone w lewą stronę, miało zagięte drzwi, jedne tutaj przednie bardziej, delikatnie, delikatnie jeszcze tylne.
I co było na tych zdjęciach jeszcze widoczne? Aha, stał na innych felgach niż teraz, bo sprzedający mówi, że zmienił felgi, dokupił felgi czarne i założył nowe opony. Opowiedział mi o tym, że właśnie w tym stanie sprowadził ten samochód. Samochód został naprawiony. Opowiadał o tym rzetelnie, że nie bawili się w żadne wyciąganie tych drzwi, szpachlowanie i tak dalej, tylko po prostu kupił jedne i drugie drzwi w kolor. Nie, nie w kolor. Nie, w kolor, w kolor, ale i takie powtórnie polakierował. Wiadomo, te używane elementy to gdzieś tam ryski i tak dalej, więc żeby to dobrze wyglądało, trzeba to polakierować. Szyba też była wymieniona, bo była stłuczona, ale też zadał sobie tyle trudu, żeby tą szybę znaleźć z tego rocznika, więc no, szyba też miała dziewiąteczkę, była z 19 roku. No więc co, no, mając te informacje, nawet mi wydrukował z komputera te zdjęcia, więc fajne takie podejście. Dał mi od razu dwa oryginalne kluczyki, auto już było zarejestrowane w Polsce, miałem niestety miękki dowód. Mówił, że na drugi dzień odbiera już twardy i będzie można ten samochód wtedy już normalnie, legalnie kupić. Więc mając te informacje, poszedłem do auta. Oczywiście no, pooglądałem go sobie, no, naprawa zrobiona, można powiedzieć, że dobrze, chociaż tam gdzieś tam na krawędziach można było dostrzec, że było to drugi raz lakierowane, tam gdzieś tam lakiernikowi coś tam na krawędziach delikatnie nie wyszło w jednym miejscu czy w dwóch. Ale no, było to zrobione, cała lewa strona była polakierowana, bo i przedni, i tylny błotnik były pocieniowane do drzwi, ale mówię, było to zrobione naprawdę fajnie, samochód stał w słońcu, nie odróżniał się odcieniem, te elementy się nie odróżniały, więc tu było ok. Jakieś tam delikatne ryski na zderzaku, takie typowa eksploatacja. Więc mówię, no szyba przednia była oryginalna, te szyby też, bo też były, ta była wymieniana od kierowcy, reszta też była oryginalna. Niczego więcej nie znalazłem. Pomierzyłem sobie wnęki. Tutaj właśnie na słupku też mi pokazywał, że były takie delikatne zadrapania, ale i taka wgniotka jedna mała przy tym uderzeniu, ale mała na słupku, ale nic z tym nie robił, bo nie chciał tego wyciągać, szpachlować i tak dalej. Po prostu to zostawił. Nie kuło to w oczy, pewnie większość ludzi by tego nawet nie zauważyła. Sprawdziłem dalej ten samochód. Powiem Wam, że we wnętrzu wyglądał fajnie, bo nie wiem, czy wspominałem o przebiegu, on miał na liczniku miał 106 tysięcy tylko. To nieduży przebieg, jak na pięcioletni samochód, to myślę, że jest ok.
<clears throat> We wnętrzu naprawdę to było wszystko ładnie zachowane, wszystko chodziło, wszystko działało, każdy guziczek posprawdzałem, jak to zwykle, wszystko powłączałem, powyłączałem, czy tam panorama, czy tutaj, czy wirtualne zegary chodzą, czy to wszystko. Naprawdę nie było się do czego tutaj doczepić. W bagażniku gdzieś tam na obudowie tylnej klapy były jakieś zarysowania, wiadomo, to kombi, gdzieś tam ktoś pewnie coś przewoził, no te plastiki teraz są takiej jakości, jakiej są, coś delikatnie, jakaś walizka, nie wiem, jak się buja po bagażniku, nie jest gdzieś zabezpieczona, poleci kółeczkami, od razu wszystko rysuje. No takie czasy, <clears throat> takie te plastiki robią. Ale tu było wszystko kompletne, w bagażniku też tam koło było, wszystko tu jak najbardziej ok. Popatrzyłem sobie pod maską, 106 tysięcy, no tam nic nie było, tam sucho, żadnych wycieków, żadnych zapoceń, nie było informacji o wymianie rozrządu. 5 lat, 106 tysięcy, jeszcze można polatać na tym rozrządzie chwilę, za jakiś czas go wymienić. Olej był wymieniany, filtry były wymieniane, bo akurat ten komis ma swój serwis. Tu było to zrobione, była adnotacja, była do tego faktura, więc tutaj wszystko było ok. No co, wsiadłem w auto, przejechałem się tym samochodem. Tak jak mówię, no silnik naprawdę dobrze przyspiesza, skrzynia chodziła ładnie, zawieszenie cichutko. No mówię, opony były nowe, więc też tutaj wszystko ok, auto nie ściągało, nie było żadnych problemów. Podłączyłem komputer, tak samo czysto w komputerze. Tu było naprawdę wszystko ok. Sprzedający jeszcze wydrukował mi historię serwisową Seata, bo miał taką, auto było serwisowane, no ostatnią tą wymianę no to zrobili już oni, to już nie było na Seacie, a wcześniejsze wszystkie wymiany oleju były w ASO robione.
Jesteś w trakcie zmiany auta? Sprawdź auto przed kupnem z Motocontrolerem. W efekcie otrzymasz szczegółowy raport z informacją kupować czy nie kupować. Postaw na bezpieczne kupowanie samochodu.
No i co? Generalnie tak nie byłoby się do czego doczepić, oprócz oczywiście tej szkody. Nie było nic tu ukrywane i tak dalej. Sprzedający się bardzo, bardzo ładnie w tym momencie zachował. No i co, poleciliśmy ten samochód. No ja to zawsze tak polecam takie samochody warunkowo, ponieważ no auto ma nieduży przebieg, nie jest zniszczone, wszystko działa. No miało szkodę, na pewno ta szkoda jest gdzieś w jakimś systemie odnotowana. Jak ktoś kupi ten samochód, myślę, że będzie z niego zadowolony, bo No to tylko jedne i drugie drzwi, tak? No nic tutaj więcej nie było, próg nie był ruszony. Ale mówię, zawsze trzeba mieć z tyłu głowy, że jak się kupuje taki samochód, nawet jak jest to taniej, to potem jak się nim pojeździ 2, 3, 4 lata, czy tam ile kto jeździ, potem sprzedaje ten samochód, to trzeba mieć z tyłu głowy to, że no jak się będzie sprzedawało, no to może przyjść ktoś, kto wyciągnie sobie historię szkód, no i zaraz zobaczy. Tutaj pewnie to szkoda, jak to było może wycenione w Niemczech i gdzieś tam wpisane do ubezpieczyciela, no to tutaj na pewno mała kwota nie było, to nie było 5-10 tysięcy, tylko pewnie było więcej, bo to jedne, drugie drzwi, szyba i tak dalej. Więc to na pewno może się ujawnić, jeżeli ktoś to sprawdzi, no i trzeba mieć po prostu z tyłu głowy to, że tego samochodu nie sprzeda się jako taki stuprocentowy, bezwypadkowy, pełnowartościowy i tak dalej. Ale poza tym, jeżeli komuś to nie przeszkadza, nie było to wielkie, no to jak najbardziej taki samochód można polecić, bo jechał prosto, wszystko działało, wszystko było sprawne. Naprawdę fajne, ciekawe auto. To co? W tym odcinku to wszystko. Trzymajcie się. Pozdrawiam. Do zobaczenia następnym razem. Pamiętajcie, subskrybujcie, komentujcie. Trzymajcie się. Na razie, hej.